Hej ludzie, Paziu tutaj. Kolejne studio zostało zamknięte. Tym razem studio odpowiedzialne za reboot Alone in the Dark. Ogólnie rebooty Alone in the Dark mają jakiegoś pecha, nie? Ale Embracer powiedział, że gra się nie sprzedała w wystarczającej ilości sztuk i zamknęło studio. Dlaczego o tym wspominam? Bo ostatnio w P C Gamerze Miyazaki, czyli szef studia From Software, powiedział, że dopóki on rządzi tym studiem i dopóki ich firma matka, czyli wydawnictwo Kadokawa, pozwoli, to on nie zgodzi się na zwolnienia pracowników. Jedni powiedzą, że łatwo mówić, kiedy osiągnąłeś sukces z Armored Core'em szóstką, kiedy osiągnąłeś sukces z Elden Ringiem, ale wciąż szef studia mówiący takie słowa w momencie, kiedy większość szefów mówi, no jest ciężko, no musimy zrobić redukcję, no nie radzimy sobie, to jest bardzo ważna iskierka. To znaczy już jakiś czas temu Miyazaki na pytanie, jak to jest możliwe, że From Software potrafiło wydać Elden Ringa i niedługo potem Armored Core'a szóstkę, odpowiedział, no bo mam zgranych ludzi. To tym razem jeszcze bardziej dowalił, bo jeszcze użył słów legendarnego prezesa Nintendo, że pana Iwaty, że nie możesz oczekiwać od swoich pracowników, od deweloperów, aby stworzyli coś niebywałego, jakiś rewelacyjny produkt, tytuł, w momencie, kiedy oni się boją, czy, czy będą mieli pracę, czy nie, czy zostaną zwolnieni, czy nie. Bo te słowa, słuchajcie, te słowa padły w momencie, kiedy Nintendo nie radziło sobie najlepiej na rynku. I pan Iwata razem z, z, z Radą Nadzorczą, oni sobie obcięli pensję, żeby tylko deweloperzy mogliby spokojnie o swój byt. I chyba o tej całej sytuacji masa prezesów zapomniała. Tak jak na przykład Embracer Group przy okazji Alone, chłopaków od Alone in the Dark. I oczywiście też można powiedzieć, że From Software ma farta, bo ich firmą, matką jest Kadokawa, czyli duże wydawnictwo, ale wciąż nie zwalniać ludzi to jest tak proste, bo to ci ludzie robią wam tytuły. Mówię tu o de- do deweloperów, do wydawców zachodnich. Gry są artystycznym dziełem. To nie jest tak, że matematycznie wyliczysz tak, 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 tak i ta gra powinna się udać. Nie. Ty, ty musisz mieć artystę, który zaplanuje grafikę, który zaplanuje fabułę, który zaplanuje gameplay. Ty musisz mieć artystów. Kiedy pracujesz przy grach, ty musisz mieć zgrany zespół. Ty musisz mieć zespół, który jest pewny, swoich umiejętności. A tych umiejętności nie jesteś pewny, kiedy cały czas ci się zmienia ekipa. Co najlepiej pokazuje Halo Infinity. Jak Microsoft podmieniał ludzi odpowiedzialnych za silnik gry, czyli za serce tytułu, tym bardziej, że Halo korzystało z własnego silnika. Rozumiecie? Te zwolnienia, które teraz mamy, to one zakiełkują takim owocem, że przez dłuższy czas nie będziemy mieli przełomowych tytułów. Że nie będziemy mieli tytułów, które robią coś więcej, tylko będą bezpiecznymi sequelami. Nie? Wiecie, dlaczego powstał Baldur's Gate trójka? Bo Larian się uczył, jak robić gry. Bo Larian trzymał ekipę, rdzeń ekipy, który mógł uczyć młodszych, którzy dochodzili do zespołu. Którzy przeżyli i dobre, i złe chwile i mogli, mając pełne doświadczenie, stworzyć Baldur's Gate'a trójkę. Nie wiem, co sobie, wy-, co sobie kombinują szefowie poszczególnych yy, wydawnictw. Nie mam pojęcia, co oni sobie, że co, że wydawca sobie zatrudni ludzi, nie wiem, z, z Rumunii czy z innych miejsc, gdzie są nis-, niskie ceny i ci ludzie już od razu będą wiedzieć, jak na przykład zrobić kolejną część, nie wiem, e, Bald-, Baldur's Gate'a, bo przecież teraz Wizards of the Coast będzie szukał kolejnych jeleni, którzy im zrobią Bal-, którzy zrobią im Baldur's Gate'a czwórkę za połowę ceny. No bo przecież oni się teraz rozstali i Larian nie będzie pracował nad kolejnymi grami z serii Baldur's Gate. Chociaż nie jest zapowiedziana kolejna gra, to dobrze wiecie, że powstanie. I to są, słuchajcie, słowa Miyazakiego są bardzo, ale to bardzo ważne. Bo one pokazują, czym powinien się kierować wydawca. Stworzyć tytuł, który jest dobrze wyceniony, jeżeli chodzi o budżet. Dobrze zaprojektowany od strony finansowej i sprawić, żeby ten zespół się uczył. Bo słuchajcie, From Software jest takim kopciuszkiem, bo jeszcze parę generacji temu From Software, wiecie dla kogo było znane? Dla psychopatów, co kochali gry z mechami, dla psychopatów, co lubili bardzo trudne, bardzo niszowe R P G, jak na przykład King's Field. I ci ludzie znali From Software, reszta świata nie znała. I kiedy Miyazaki przyszedł i rozruszał projekt Demon's Souls, bo to miało być, jak dobrze pamiętam, Oblivion na P S trzy, tak, tak, takie zamówienie zrobiło Sony u From Software, To przecież to też nie był sukces od razu. Sony nie wiedziało, co to jest za tytuł. Ludzie na Tokyo Game Show mieli ten tytuł w dupie, bo inaczej nie można tego powiedzieć. Ludzie, pa- ludzie nie potrafili przejść dalej niż pierwszy boss. Ale i tak oni zrobili ten tytuł. I zrobili go w, przy takim budżecie, że wystarczyło, że tam pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt tysięcy sztuk się sprzedało i już From Software było na zero. I gdyby nie to, że producent z Sony Japan oszukał swoich szefów, to ta gra, to Demon's Souls nigdy by nie powstało w takiej formie. Potem oczywiście Atlus wydał tą grę na zachodzie, potem w Europie wydało Namco Bandai i dalej, jak znamy historię. Ale wciąż From Software mogło zaryzykować. I From Software przeskoczyło z tej niszowej grupy deweloperów japońskich do deweloperów, które, którzy są rozpoznawalni na całym świecie, którzy mogli się rozwinąć do takiego stopnia, że teraz mogą robić dwa duże równo, ró-, e, równocześnie dwa duże projekty. To jest niebywałe. Ale From Software by tego nie osiągnęło, gdyby cały czas podmieniało ludzi, gdyby cały czas zwalniało ludzi po projekcie. Alone in the Dark dwa mógłby być wybitnym tytułem, bo deweloperzy się na pewno nauczyli masę rzeczy podczas tworzenia tego tytułu, ale zostali zwolnieni. I teraz jak Embracer za jakiś czas znowu weźmie ekipę do zrobienia Alone in the Dark, to nie mam... To wy jesteście pewni, że tamta gra będzie lepsza? Nie wiem, może jeżeli weźmie jak-, jakiegoś doświadczonego dewelopera, ale on tutaj już mieli doświadczenie budowane w tym zespole. I myślicie, że przy, nie wiem, Gothicu remake'u, czy przy e, Titan Questie dwa, to czy ludzie teraz nie mają z tyłu głowy, że hej, no nie możemy ryzykować, albo nie możemy e, być pewni, że jak nam się ten tytuł tak średnio uda, to nie będziemy zwolnieni? Ja wiem, że w każdej, w każdej pracy coś takiego istnieje, ale no w grach ty od razu czujesz, że zespół nie czuł, nie miał vibe'a, nie czuł po prostu, między sobą nie było zaufania. A to zaufanie jest cholernie potrzebne. Ja wiem, że do tego wracam, ale naprawdę jak gracie w tytuły na przykład jednego studia, nawet jak jest mniejsze, i sobie zrobicie taką ścieżkę, to będziecie widzieć, jak to studio się uczyło. Czy to studio zwalniało ludzi, czy nie. Bo to czuć.
Bo jeżeli na przykład zwalniasz pięć osób i wrzucasz w ich miejsce ludzi, którzy nie ogarniają tematu, to po prostu to zwalnia pracę, bo ktoś musi przyjść i im wytłumaczyć. A kiedy zwalniasz na przykład kierownictwo plus osoby po, pod kierowni-, kierownictwem i dajesz kierownika, który w życiu nie, nie był odpowiedzialny, nie wiem, za gameplay, za fabułę, za muzykę, za... To też to widać. To też to widać. Dam wam przykład na przykład DICE'a, gdzie odszedł facet odpowiedzialny za muzykę, za audio w tym w Battlefieldach. A wiecie, kto na jego miejsce przyszedł? Bo facet wybitnie robi swoją robotę. To był facet, który robił dźwięk do gier na mobilki. Nic nie mówię, że gry na mobilki są gorsze, ale to nie jest ten poziom znajomości. No i dźwięk w najnowszym Battlefieldzie nie ma takiego poziomu jak w wcześniejszych grach. I jeszcze na koniec taka ma- malutka informacja. Capcom podczas ostatniej sesji Q and A powiedział, że podniesienie cen gier nie do końca miało taki efekt, na jaki oni liczyli, że i okazało się, że gracze bardziej uważa-, uważają na to, na co wydają swoje pieniądze, bo to, bo to była bardzo duża, że to było duże podniesienie ceny i że Capcom będzie się zastanawiał, czy wszystkie gry będą miały podniesioną cenę gier do siedemdziesięciu, czy po prostu niektóre gry zostaną na pułapie sześćdziesiąt, a niektóre na pułapie siedemdziesiąt. To też jest ciekawa perspektywa, nie? Że jednak nie wszystko poszło go-, zgodnie z planem, jeżeli chodzi o podwyżki cen gier. A co wy o tym sądzicie? Czy zgadzacie się z Miyazakim i czy z szefem studia Larian, że trzeba utrzymywać zespół, żeby tworzyć lepsze gry? Czy według was wystarczy wynająć, wynająć najemników i powiedzieć im, zróbcie najlepszego F P S-a w historii? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobry dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.